Koncertem sióstr Kępisty zakończył się projekt Muzyczne MOKarte. Przez całe wakacje sobotnie koncerty plenerowe cieszyły się dużym powodzeniem wśród mieszkańców. dwudziestego ósmego sierpnia odbył się ostatni z dziewięciu koncertów w ramach projektu Muzyczne MOKarte. Wszystkie poprzednie koncerty grano w plenerze, ten w sali Miejskiego Ośrodka Kultury w Policach. Na deskach Moku wystąpiły siostry Kępisty.
Muzyka zrodziła się u nas bardzo naturalnie, gdyż jesteśmy siostrami. Właściwie instrumenty wybrałyśmy, jak byłyśmy dziećmi. I splot wydarzeń sprawił, że zaczęłyśmy razem grać, ale no bardzo szybko poczułyśmy, że to jest, to jest coś wyjątkowego. I faktycznie nawet te talenty tak się między nami rozkładają, że, że idealnie się uzupełniamy. Można powiedzieć, że mamy po pół talentu.
Siostry pochodzą ze Szczecina, wykonywane utwory nazywają piosenkami humanistycznymi. Pomysły czerpią z różnych gatunków muzycznych. Okres pandemii był trudnym czasem dla wszystkich artystów, mimo to siostry Kępisty nie próżnowały.
Zagrałyśmy kilka koncertów online, kilka koncertów na żywo. Ostatni koncert zagrałyśmy w czerwcu w Szczecinie, w trzynastu Muzach. Ale też dużo skupiłyśmy się na takiej pracy twórczej i rok temu w ramach stypendium Ministra Kultury zrobiliśmy taki projekt Wchodzę w polemikę, w którym Julia napisała własne wersje tekstów do piosenek już innych autorów.
Na jesieni artystki mają w planach nagranie albumu z kołysankami dla dzieci. To projekt związany ze stypendium ufundowanym przez prezydenta Torunia.
Tak i my, krople w oceanie, dzieci nadziei, głupi i głupszy, tak i my, krople w oceanie, dzieci nadziei. Tak i my, krople w oceanie, dzieci nadziei, głupi i głupszy, tak i my, krople w oceanie, dzieci nadziei.
Koncert sióstr Kępisty był ostatnim koncertem w ramach projektu Muzyczne MOKarte.
Było wspaniale. Ja się bawiłam znakomicie, koncert ze smakiem, a dziewczyny się bardzo dopełniają. No po prostu nie istnieją bez siebie. Nie wyobrażam sobie, żeby nie było jednej ani drugiej. <laughs> E, moim ulubionym momentem zawsze e, jest, kiedy dziewczyny e, Dialogując z publicznością, kiedy możemy trochę pośpiewać, to jest cudowne, wtedy atmosfera się zupełnie rozluźnia. No i jest super.
Znam utwory, które były grane, większość z internetu. Koncert zrobił na mnie bardzo duże wrażenie. Dziewczyny świetnie współpracują ze sobą. Wibrafon jest cudownym instrumentem, niedocenianym. Natomiast Julia jest świetną wokalistką i przy tym wiolonczelistką. To wszystko zgrane i tak, tak uduchowione. Jest to rzecz niebywała, po prostu słowa odgrywają jakąś rolę w tej muzyce. Obecnie trudno znaleźć podobne, podobne wykonawstwa.
Muzyczne MOKarte to pomysł Miejskiego Ośrodka Kultury w Policach, który w odpowiedzi na obostrzenia związane z pandemią postanowił organizować koncerty w plenerze.
Ogromnie się cieszymy, bo frekwencja na każdym koncercie naprawdę była świetna. No tak dla statystyki, osiemdziesiąt leżaków, bo tyle wiemy, że ustawialiśmy, były praktycznie na każdym koncercie zajęte i osoby, które do nas dochodziły, stały z boku, nie wchodziły na teren, siedziały na murkach, więc myślę, że przez te dziewięć spotkań na, te wszystkie, na, na, na tych wszystkich koncertach no mieliśmy około e, tysiąc osób, czyli do takiej liczby osób adresowane były te koncerty, czy dotarły te koncerty i spotykamy się z bardzo miłymi słowami od Państwa, od widzów i bardzo nas to cieszy.
Pierwszy koncert z muzyką klasyczną Baltic Neopolis Orchestra odbył się w czerwcu. Potem była klimatyczna muzyka duetu Jackpot, duet fortepianów dwóch, celtyckie utwory w wykonaniu zespołu Dair, covery śpiewane przez Lord Sound of Queen, greckie rytmy Elliniki Kardia, następnie Viva Flamenco i cztery czwarte kwartet.
Muzyka była różnorodna, od amerykańskiej po włoską, po hiszpańską, no polska, była muzyka filmowa, była na smyczkach, była na gitarze, była na fortepianach. Także to była no jeszcze grecka muzyka właśnie. No nie byłam na tym koncercie, ale słyszałam, że to był bardzo ładny występ tych, tej pary.
Dzisiejszy koncert mi się podobał, ale szczególnie poprzedni. Podobał mi się Queen, yy, flamenco i jej w ogóle było osiem koncertów, no byłam na sześciu, ale ogólnie no wrażenia niesamowite, po prostu w plenerze. Dzisiejszy koncert był w sali, no było też super, super, ale jednak ja zadowolona byłam, jeżeli na w plenerze po prostu i oczekuję, że na następny rok na pewno też się spotkamy, jak dożyjemy.
Byłem na wszystkich koncertach poza jednym, ale ogólne wrażenia bardzo pozytywne. Jestem zadowolony i pani dyrektor, podziękowałem, dziękuję pani uprzejmie, panu, panie kamerzysto. No i ogromnie, ogromnie się cieszymy, bo wierzę, że w następnym roku również będzie Ta przyjemność oglądania takich koncertów.
W przyszłym roku mieszkańcy też będą mogli liczyć na realizację tego projektu. Przeszkodą może być przebudowa ulicy Siedleckiej i powstawanie kolei metropolitalnej, ale M O K dołoży wszelkich starań, by kontynuować projekt.